Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj kolejny zestaw z serii LEGO Jurassic World i będzie to Atrociraptor pościg na motocyklu. W pudełku znajdziecie 169 elementów i przyjdzie Wam zapłacić za niego katalogowo 90 zł bez jednego grosza. No a jeśli chodzi o zawartość, mamy tutaj Atrociraptora, który jest nowym dinozaurem. No i mamy też dwie minifigurki, ale jeśli chodzi o sam zestaw, umówmy się, nie kupujemy go zdecydowanie dla samej konstrukcji. Jest tutaj po prostu troszeczkę jakiejś zabudowy, jest motocykl, ale mamy Atrociraptora i dwa przede wszystkim małe dinozaury, których też swego rodzaju można było naprawdę sporą kolekcję uzbierać, kupując wszelkiej maści magazyny, gazetki, książeczki i tym podobne wydawnictwa na licencji Jurassic World, bo rzeczywiście tam cała masa była tych małych dinozaurów, ale wydaje mi się, że nigdy ich za wiele i warto też przyjrzeć się im w tym zestawie. No to otwieramy, ale zanim tego dokonam, obejrzyjmy sobie zestaw. Mamy tutaj taki łuk, przez który Atrociraptor przebiega. Tutaj mamy też jakiś wybieg dla małych dinozaurów. I w tym miejscu jest jakby stoisko, na którym chyba można kupić pamiątki. Dostajemy tutaj znowu ten klocek z nadrukowanym komarem, który imituje bursztyn. Tutaj jeszcze mamy zamontowany w podstawce taki mechanizm, gdzie możemy obracać tymi małymi dinozaurami. No i tak to wygląda. Atrociraptor widzę, że jest zamontowany luzem, jest tylko pozbawiony żuchwy, a w środku znajdziemy dwa worki z klockami. Znajdziemy też takiego plejta luzem. Jeśli chodzi o Atrociraptora, no to w momencie jak już zamontujemy żuchwę i dinozaur będzie kompletny, będzie wyglądał zdecydowanie lepiej, ale zobaczcie, że on tutaj nie ma żadnych ruchomych elementów. Jest biały, jest mocno gumowany, bo on tutaj też jest, o, nawet jest ubrudzony, więc to też akurat jest, powiedziałbym, duża wada, że on nie został zafoliowany, bo jest narażony po prostu na jakieś takie uszkodzenia w transporcie. No i jeszcze znajdziemy tutaj instrukcję, niewielką, bo i zestaw też zbyt duży nie jest. Zaraz wracam z gotową konstrukcją. Tak szczerze mówiąc, to wstydu w tym zestawie nie ma, bo jakby nie patrzeć, konstrukcja jest prosta, niewielka, no bo sam zestaw też jest małych gabarytów, ale mamy tutaj naprawdę sporo przydatnych klocków, a i od strony konstrukcyjnej jest to proste, ale naprawdę całkiem w porządku. Oczywiście nie ma się tutaj czym ekscytować, ale wiecie, nie jest źle. Jak na tak mały zestaw uważam, że jest całkiem w porządku, ale żeby nie być gołosłownym, pokażę Wam konstrukcję.
I pokażę je wszystkie na jednym ujęciu, bo raczej nie ma sensu tego dzielić. Po pierwsze, mamy motocykl, który po prostu może Wam też przydać się do wszelkiej maści innych pomysłów. Klasyczny, bez żadnych naklejek, bez żadnych nadruków. Wydaje mi się, że jak najbardziej możecie sobie robić jakieś takie retro konstrukcje przy jego użyciu i będzie się do tego idealnie nadawał. Mnie on osobiście bardzo mocno się podoba. No a jeśli chodzi o pozostałe elementy, mamy tutaj taką jakby mini klatkę, mini wybieg dla małego dinozaura. Dźwigając daszek możecie sobie zobaczyć, jak prezentuje się ten klocek z nadrukowanym komarem. I właśnie teraz się zastanawiam, czy to są jakieś próbki, czy to są jakieś niby pamiątki, nie mam zielonego pojęcia, bo to stoisko właśnie wygląda jak takie stoisko pamiątkowe. No a jeśli chodzi o główną konstrukcję, to po pierwsze <laughs> mamy tutaj zrobiony z kilku klocków szkielet, czy też właściwie czaszkę Triceratopsa, tak zakładam, no ale tak mi się wydaje, że raczej to będzie Triceratops i wygląda to całkiem fajnie, chyba że to jest jakiś, nie wiem, kompletnie inny dinozaur, na przykład mały karnotaur, ale ma zbyt duże rogi. Fajnie to wygląda. Myślę, że można w ogóle sobie w formie jakiegoś, nie wiem, trofeum czy takiej archeologicznej ciekawostki gdzieś na półce przy niewielkiej konstrukcji to ustawić. No dobra, a jeśli chodzi o samą konstrukcję, tak jak mówiłem, dużo przydatnych elementów. Jeśli budujecie jakieś piaskowe tematy, jeśli lubicie Tatooine, to jak najbardziej ta konstrukcja po prostu Wam się przysłuży do tego, żeby coś w tym klimacie zrobić. No i teraz tak, mamy możliwość wyłamania tutaj fragmentu tej konstrukcji, bo kiedy dinozaur będzie przebiegał, to może po prostu pół tego łuku tak wywalić. On trzyma się tylko na dwóch studach. Co prawda ten dinozaur nie jest na tyle duży, żeby to zrobić, bo zobaczcie, on pod tym łukiem przechodzi, ale gdyby podskakiwał, to może wtedy <laughs> zrobić tak i będzie się wszystko zgadzało. No dobra, to jest taki, wiecie, no trochę bajer zrobiony na wyrost, żeby coś tam się działo, tam nie ma żadnej dźwigni, żadnej pochylni i tak dalej. Ale mamy tutaj ten wybieg dla małych dinusiów, które możemy sobie oczywiście poustawiać. O, tylko wyciągnę ogon poza kadr i możemy sobie tutaj to pokręcić. Taki sam patent jak był na przykład w wieży zegarowej w Potterze, gdzie mieliśmy ten bal, no i tam też można było sobie pokręcić i tutaj działa to w ten sam sposób. Mamy też jakieś barierki, no a z drugiej strony tutaj jeszcze mamy prawdopodobnie albo to jest jakaś lampka, albo to jest ten sprzęt do rażenia dinozaurów prądem. Szczerze mówiąc, jedno i drugie mogłyby pasować, bo to wygląda dokładnie jak jedna i druga rzecz. No, to myślę, że możemy przejść do figurek. I figurki też pokażę Wam wszystkie za jednym zamachem, no bo dinozaury są niewielkie, więc w kadrze z minifigurkami też się zmieszczą. Mamy tutaj Owena Grady'ego oraz Reina Delacourta i myślę, że jemu warto się przyjrzeć, bo zobaczcie, że po pierwsze ma naprawdę fajny torsik, który jest ładnie zgrany z zadrukowaniem na nóżkach, a po drugie ma tatuaż dinozaura na twarzy. No i szczerze mówiąc wygląda to naprawdę fajnie, bo tutaj nie ma powielenia schematu jakiejś główki, którą doskonale znamy, tylko to jest przygotowane od zera coś nowego, więc zdecydowanie na plus. Jeśli chodzi o Owena, no to klasyka, mamy tutaj na spodniach nadrukowany pasek, jakąś kieszonkę, z tyłu Owen w nieco innej formie, jeśli chodzi o wyraz twarzy, no a małe dinozaurki to naprawdę Poezja, one wyglądają przeuroczo, mają kompletnie inne kolory, bardzo się od siebie różnią. Ja to kupuję, mnie to się podoba. No i jeszcze mamy Atrociraptora, który szczerze mówiąc jakoś tak średnio mnie zachwyca, pewnie przez to, że jest biały, że może będzie żółknąć w przyszłości i przede wszystkim, że był upaćkany i to jest chyba największy problem i to z końcówki ogona dalej nie chce zejść, ja to przetarłem, o, teraz udało się to zdrapać. Szkoda, że coś takiego się zdarzyło, bo już w helikopterze z tego 4 Plusa z tyranozaurem było takiego dużo brudu na samym odlewie i nie wiem, dlaczego to nie jest oddzielnie zapakowane w woreczek foliowy, bo powinno tak być. Natomiast, cóż, no wygląda spoko, no. On może wam się kojarzyć z takim po prostu małym velociraptorem, wygląda całkiem przyjaźnie, tylko że szkoda, że właśnie nie ma ruchomych nóg, czy choćby tych przednich kończyn, bo one są na tyle duże, że mogłyby być elementem ruchomym, a niestety tak nie jest, więc dinozaur raczej bez szału, bardziej podobają mi się te maluchy. Jako mały zestaw na start przygody z klockowymi dinozaurami zdecydowanie mogę Wam ten zestaw polecić, ale nie na start również, z tego względu, że po pierwsze dostajemy nowy odlew Atrociraptora, mimo tego, że mnie jakoś ten dinozaur bardzo mocno nie porwał, to i tak warto odnotować, że jest to po prostu nowy klockowy gatunek. Dodatkowo dostajemy dwa urocze małe dinozaury i choćby dla nich też warto pochylić się nad tym zestawem. No a jeśli chodzi o klocki, jeśli konstrukcja Was nie przekonuje, to weźcie pod uwagę, że mamy tutaj naprawdę dużo przydatnych elementów, które są niesamowicie uniwersalne, więc jeśli kupicie ten zestaw tylko dla dinozaurów, to klocki po prostu będziecie mogli wykorzystać do czegoś innego, bez zastanawiania się nad tym, po co je w ogóle mieć, z tego względu, że po prostu to są przydatne kolory do budowania czegoś swojego. No to myślę, że chyba Was przekonałem. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!